Siemaneczko, z tej strony Miedza. Idę sobie właśnie teraz na Górę Śmierci. Niektórzy o niej słyszeli, niektórzy nie. Na tej górze, jak i na reszcie areałów w powierzchni 3,5 hektara. O, teraz elegancko to widać na filmiku. Tak, u nas są górki. Tego filmik nie odda, co prawdziwe uczucie, że podczas orki trzeba się trzymać kabiny, żeby nie wypaść z siedzenia od pasażera bądź kierowcy. Nie polecam, naprawdę złe uczucie. Idę sobie właśnie teraz na Górę Śmierci. Co kombajniści mówią, że trzeba tutaj samobójcy, żeby to wykosić. Chociaż ludzie w tym rejonie są przyzwyczajeni do tego. Idę sobie teraz w odmianie owsa Lion, pod które było sypnięte 200 kg ultry ósemki i 200 kg saletrzaku. Możecie zauważyć, że owies jest zróżnicowany. Spowodowane tak. Tutaj jest piękny, tu jest mizerny, zaraz obok jest piękny. To jest wszystko kwestia orki i uprawy. Tak, przyznam się bez bicia. Nie było zaorane idealnie, ale kto kuźwa zaora taką górę, w której z trzech stron, ja teraz telefon trzymam w poziomie, z trzech stron jest spad. Weźcie to kuźwa zaorajcie tak, żeby żadnej nie było różnicy w odkładniach. Zawsze któreś odłoży. A patrzcie, czysta glina i owies jest elegancki. A chcieli kuźwa tutaj siać mieszankę zbożową. Nie dopuściłem do tego. Jeszcze tu pójdzie 100 kg saletry na hektar po pszenicy. Tam za tym rzepakiem, rzepak nie jest nasz. Za tym rzepakiem pójdzie 150 kg saletry. I tam w oddali widać takie ala uprawione pole. Tak, na nim jest kukurydza. Na to pójdzie jeszcze 100 kg saletry. Także saletra jest zamówiona. Owies i pszenica i kukurydza dostaną. Ale spójrzcie teraz w dół. Teraz jest zboże, tego nie widać. Ale spad jest z każdej strony. Czekam na śmiałka, który się podejmie orki tego kawałka. Ja idę. Ja już idę z górki. Wy jeszcze tego nie widzicie.
Także owies odmiany Lion no prezentuje się na chwilę obecną elegancko. Nie będzie skracany. Nie jest za czarny, także saletra nie powinna mu zaszkodzić. Zobaczcie. Ja jestem w połowie tej brzuski teraz, jak stoję na górce. Bagienka, o. Tam w prześwicie widać naszą kukurydzę, której jeszcze nie widać, ale już jest w fazie czwartego liścia. Także jest dobrze. Wyszło po tych ulewach. A spojrzę w tę stronę, to już w połowie górki jestem. Owies naprawdę prezentuje się elegancko.